Dzień dobry, nazywam się Andrzej Kołacz i na co dzień zajmuję się nieruchomościami. Dzisiaj opowiem Wam o 10 najważniejszych aspektach, na które należy zwrócić uwagę, kupując mieszkanie od dewelopera. Jest to temat, który chcieliście, żebym poruszył w filmie, w którym dziękowałem za 50 subskrypcji. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to teraz, idealny moment. A teraz do rzeczy. Jeśli kupujesz mieszkanie, jest to najprawdopodobniej jedna z najważniejszych decyzji w Twoim życiu. Żeby nie popełnić błędu, należy zwrócić uwagę na wiele aspektów. Dzisiaj powiem o moim zdaniem 10 najważniejszych aspektach, na które zwrócić trzeba uwagę, kupując mieszkania od dewelopera. Pierwsza ważna kwestia. Lokalizacja. W branży mówi się, że lokalizacja, lokalizacja i tylko lokalizacja, że jest to najważniejszy aspekt. Może to jest skromna przesada, ale na pewno lokalizacja ma duże znaczenie przy wyborze nieruchomości, czasami największe. Sprawdź, gdzie powstaje inwestycja, jak daleko będzie do pracy, szkoły, przedszkola, czy na przykład na siłownię lub innych ważnych dla Ciebie punktów, gdzie musisz docierać codziennie lub bardzo często, bo to ma kluczowe znaczenie, ile czasu spędzisz na dojazdach. Z punktu widzenia wartości nieruchomości istotne jest, jak daleko dana nieruchomość znajduje się od centrum, bo im bliżej centrum, to zazwyczaj jest drożej. Ma to też znaczenie, jeżeli wybierasz nieruchomość gdzieś blisko jakiegoś ważnego punktu, blisko lokalizacji takiej dla lokalnej społeczności, czyli na przykład centrum handlowego, czy szkół, kompleksu uczelni na przykład dla kogoś może być bardzo ważna. Pamiętaj, że kupując mieszkanie, kupujesz je na kilka, kilkanaście lat, a dla niektórych będzie to zakup na całe życie, więc wybór lokalizacji ma kluczowe znaczenie. Drugim ważnym aspektem jest cena. Zanim przystąpisz do szukania mieszkania, sprawdź, na jakie mieszkanie Cię stać. Ile chcesz wydać na dane mieszkanie, jaką masz zdolność kredytową i jaki masz wkład własny. Minimalny wkład własny powinien wynosić 20%. Oczywiście trzeba pamiętać o dodatkowych kosztach typu notariusz, wykończenie czy chociażby przeprowadzka. Jeśli nie masz 20%, może warto jeszcze wstrzymać się z decyzją lub poszukać tańszego mieszkania. Pamiętaj, że rata kredytu może wzrosnąć nawet o kilkaset złotych, czy nawet kilka tysięcy przy większych nieruchomościach, droższych nieruchomościach. Spadki zdarzają się oczywiście i teraz mamy cykl spadkowy stóp procentowych, ale są to spadki zupełnie nieodczuwalne lub odczuwalne w niewielki sposób, bo to jest kilkadziesiąt, kilkaset złotych na racie. Jak spadają ceny rat, to oczywiście wszyscy się cieszymy i jest fajnie, ale jeżeli rosną, Nie dopuść się do takiej sytuacji, że nie będzie Cię stać na ratę. Miej zapas, że jesteś w stanie zapłacić większą ratę, gdyby się stopy zwiększyły. Większość kredytów w Polsce to są kredyty o zmiennej stopie procentowej, uzależnionych od decyzji Rady Polityki Pieniężnej. Pamiętaj, że nie warto brać kredytu pod korek, czyli maksymalnej kwoty, jaką chce udzielić Ci, może Ci udzielić bank, oraz że rata nie powinna być maksymalna, bo jeżeli cokolwiek zdarzy się w Twoim życiu, może Ci po prostu zabraknąć pieniędzy, a jest takie powiedzonko w branży, że tylko 3 niezapłacone raty dzieli nas od bezdomności. Uzbrojony w tą wiedzę, szukaj nieruchomości mieszczącej się w Twoim budżecie. Sprawdź również, jak cena, za którą deweloper oferuje Ci dane mieszkanie, ma się do mieszkań sąsiednich w danej okolicy. Czy po prostu nie przepłacasz, mimo że będzie cena teoretycznie tania, to nie będzie to oferta atrakcyjna w porównaniu z innymi deweloperami czy całą okolicą. Pamiętaj, że do ceny mieszkania należy doliczyć te rzeczy, których mówiłem wcześniej, czyli notariusz, przeprowadzka, wykończenie mieszkania, ale też trzeba pamiętać o zakupie miejsca postojowego, jeżeli potrzebujesz takiego miejsca, oraz komórki lokatorskiej, jeżeli jest ona dostępna. Trzecim ważnym punktem jest komunikacja. Ważne jest to, żeby mieszkanie znajdowało się w dobrej lokalizacji z dobrą komunikacją. Czyli sprawdzamy, czy mamy dostęp do transportu publicznego, czy mamy dobre drogi wyjazdowe z danego osiedla, czy w pobliżu jest na przykład metro, tramwaj czy autobus. Ważnym aspektem są też ścieżki rowerowe oraz ścieżki dla pieszych, tak żeby łatwo można było spod samego bloku dojść do najważniejszych rzeczy, czyli przystanku komunikacji, szkoły, przedszkola, czy po prostu do sklepu, żeby ta wyprawa nie była uciążliwa z wózkiem, czy po prostu, żeby nie trzeba było iść po drodze o dużym natężeniu ruchu, przy której nie ma chodnika, do takich podstawowych rzeczy jak przystanek czy sklep. Bardzo ważną rzeczą jest też w odległości, w inwestycjach położonych dalej od centrum, żeby był dojazd z drobnymi trasami, na przykład obwodnicą czy trasą szybkiego ruchu, zarówno do miejsc, w których dojeżdżasz codziennie, ale na przykład jeżeli wyjeżdżasz na weekend często, żeby w kierunku, w którym masz działkę czy rodzinę, był też dobry i sprawny kontakt, żeby później się nie okazało, że marnujesz 2 czy 3 godziny w piątkowych korkach, a później w niedzielę wracając kolejne 2 czy 3 godziny. Jeśli chodzi o komunikację, jeżeli mieszkasz daleko od miejsca Twojej pracy, czy miejsca, które jest dla Ciebie ważne i codziennie tam dojeżdżasz, zastanów się, czy pół dnia spędzonego w samochodzie jest dla Ciebie warte tej niższej ceny, bo jest to tak naprawdę ukryty koszt. Dzisiaj płacisz mniej za mieszkanie, ale w przyszłości zapłacisz to czasem spędzonym w aucie, paliwem, zanieczyszczeniem środowiska oraz swoim stresem na codziennym dojeździe. Może lepiej wybrać lokalizację coś mniejszego bliżej pracy lub z lepszym dojazdem.
Czwartym ważnym punktem jest mieszkanie. Dla niektórych jest to najważniejszy punkt. Sprawdzamy po pierwsze, ile mieszkanie ma metrów kwadratowych, ile ma pokoi, ile ma sypialni, jaki jest rozkład, czyli na przykład czy salon jest połączony z kuchnią, czy chcemy oddzielną kuchnię, czy jest oddzielna łazienka, czy jest oddzielne WC, czy jest to połączone, czy na przykład jest dwie łazienki lub więcej, czy zmieści się wanna, czy zmieści się prysznic, czy inne udogodnienia typu sauna lub jeżeli potrzebujesz, masz jakieś specjalne potrzeby, czy to mieszkanie spełnia Twoje potrzeby, którym sobie wymarzyłeś lub które Ci są potrzebne. Bardzo ważne jest, żeby układ funkcjonalny mieszkania spełniał Twoje codzienne potrzeby, żeby na przykład korytarz czy komunikacja w mieszkaniu nie zajmowały połowy powierzchni, bo czasami zdarza się tak, że mieszkania są duże, teoretycznie fajne, ale sama komunikacja zajmuje 1/3, połowę mieszkania i tak naprawdę mieszkania przestają być funkcjonalne. Oczywiście uważaj na mieszkania z przechodnimi pokojami. Nie jest to rozwiązanie zazwyczaj stosowane teraz przez deweloperów, ale też takie czasami się zdarzają. Nie jest to polecane, zazwyczaj ludzie tego nie chcą. Codzienny komfort Twojego mieszkania i życia w nim to najważniejsza rzecz, bo codziennie będziesz z nim spędzał od kilku do kilkunastu godzin dziennie, więc wybierz mieszkanie takie, które będzie spełniało idealnie Twoje potrzeby. Piątym ważnym elementem jest harmonogram budowy i harmonogram płatności. Dowiedz się, kiedy jest planowane zakończenie budowy i na jakim etapie teraz jest budowa. Będzie miało to wpływ na to, ile pieniędzy deweloper będzie chciał, żebyś wpłacił w tym momencie na rachunek powierniczy. Co to jest rachunek powierniczy? Jest to rachunek założony w banku przez dewelopera, ale deweloper nie ma bezpośrednio dostępu do tego rachunku, do pieniędzy zgromadzonych na nim. Ty wpłacając ratę kredytu wpłacasz na ten rachunek powierniczy pieniądze lub bank, udzielając Ci kredytu, będzie wpłacał w ratach na ten rachunek powierniczy. Deweloper może wyciągnąć pieniądze z tego rachunku powierniczego, jeżeli jest to rachunek otwarty, dopiero po zrealizowaniu pewnego etapu inwestycji, który jest określony w umowie deweloperskiej, na którą podpisujesz z deweloperem. Jeśli jest otwarty rachunek, to jest to podzielone na kilka rat. I to są raty, które się spłaca w trakcie trwania budowy. Jeśli jest to rachunek zamknięty, deweloper przez całą budowę nie ma dostępu do tych pieniędzy. Dopiero na koniec budowy, jeżeli ma wszystkie niezbędne zgody, pozwolenia, budynek jest odebrany, wtedy dopiero dostaje te pieniądze deweloper od banku.
Szóstym ważnym punktem jest okolica. Tutaj niejako wracamy do punktu pierwszego mówiącego o lokalizacji, ale spójrzmy na to trochę w innym kontekście. W kontekście tego, czy jest to miejsce przyjemne do życia, czy klimat tego miejsca Ci odpowiada oraz czy będzie dla Ciebie odpowiedni w przyszłości. Jeśli dla danej okolicy istnieje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, to warto zapoznać się z tym planem. Dowiesz się z tego planu, jaki jest plan gminy dla danego obszaru, jakie będzie dominowała w tym obszarze zabudowa, jakie są planowane nowe drogi, linie tramwajowe, metro, gdzie powstaną szkoły, przychodnie czy parki. Czy po sąsiedzku nie powstanie na przykład blok, a może jakaś uciążliwa hurtownia, dyskont. Również z perspektywy informacyjnej, w prospekcie informacyjnym, który jest załącznikiem do umowy deweloperskiej, możemy wyczytać, co gmina planuje wybudować w najbliższej okolicy. Warto zwrócić uwagę na takie rzeczy, bo nieruchomość kupujemy na lata. Niektóre inwestycje w okolicy mogą znacząco podnieść jej prestiż, ale co za tym idzie, wartość nieruchomości. Ale są też takie, które działają przeciwnie, na przykład budowa sortowni śmieci czy oczyszczalni ścieków. Siódmym ważnym aspektem są dodatkowe powierzchnie. Sprawdź, jakie dodatkowe powierzchnie przynależą do Twojego przyszłego mieszkania. Jeśli kupujesz na parterze, bardzo fajnym rozwiązaniem będzie na przykład ogródek. Na wyższych piętrach mogą być to balkon, loggia czy taras. Pożądanym rozwiązaniem są tarasy na dachu. Ale zastanów się, czy taka powierzchnia i jak duża jest Ci w ogóle potrzebna. Jeśli jesteś na przykład zapalonym ogrodnikiem, czy po prostu lubisz wypić kawę na świeżym powietrzu, to fajnie mieć ogródek lub duży balkon. Ale jeśli nie będziesz korzystał z tej powierzchni i jest to tylko miły dodatek, z którego nie korzystasz, może warto porównać sobie ceny z mieszkań identycznych, ale piętro niżej lub piętro wyżej, o identycznym rozkładzie, identycznej powierzchni, bo czasami są one zdecydowanie tańsze niż te z dużymi ogródkami czy dużymi balkonami. Te naprawdę potrafią być dużo droższe. Ósmym ważnym punktem są miejsca postojowe i komórki lokatorskie. Zapytaj dewelopera o miejsce postojowe. Dowiedz się, czy jest to obowiązkowy zakup, ile jest miejsc postojowych, ile można ich kupić. Jeśli masz samochód, to takie miejsce będzie Ci niezbędne. Nie licz na to, że uda Ci się zaparkować pod blokiem. Miejsca parkingowe w inwestycjach deweloperskich to zazwyczaj towar deficytowy. Być może w rodzinie macie więcej niż jeden samochód, dopytaj wtedy, czy możesz kupić dwa lub więcej miejsc. Sprawdź też, czy do danej inwestycji są dostępne miejsca zewnętrzne, w szczególności miejsca ogólnodostępne. Te miejsca zewnętrzne zazwyczaj są tańsze.
To, ile samochodów i jakie są to samochody masz, może determinować, jakie wybierzesz mieszkanie. Fajnie jest, jeśli na dużym osiedlu są miejsca ogólnodostępne. Idealne jest to rozwiązanie wtedy, gdy przyjeżdża ktoś do ciebie i nie musisz wtedy wyjeżdżać, żeby udostępnić miejsce, czy nawet przyjeżdża kurier, ma gdzie zaparkować na kilka, kilkanaście minut. Drugą istotną kwestią są komórki lokatorskie. Szczególnie przy małych mieszkaniach jest to idealne rozwiązanie, bo można w takiej komórce lokatorskiej schować rzeczy, których nie używasz na co dzień, a które są tak zwanymi przyda mi się. Te schowki rzadko są stosowane przez deweloperów, bo zabierają metry kwadratowe mieszkań, ale często są gdzieś w boksach, w jakichś przestrzeniach, które zostają wynikowo w trakcie planowania inwestycji. Jeśli masz możliwość zakupić takiej komórki lokatorskiej i stać cię na nią, na pewno będzie to inwestycja warta rozważenia. Jeśli masz sporo rzeczy, na pewno Ci się to przyda, żeby nie trzymać tego wszystkiego w mieszkaniu. Dziewiąty punkt to standard i jakość wykończenia części wspólnych. Dla niektórych może być to kwestia drugorzędna, ale ostatecznie to, gdzie mieszkamy i czy podoba nam się otoczenie, będzie miało wpływ na nasz codzienny komfort. Dowiedz się, jak będą wykończone klatki schodowe, ile będzie wind, ile będzie klatek schodowych, jak będzie wyglądał dziedziniec czy patio, czy będzie plac zabaw, a może deweloper pomyślał o miejscach, gdzie mogą się integrować sąsiedzi, na przykład altany grillowe lub kluby osiedlowe. Każda z takich rzeczy podwyża wygodę funkcjonowania mieszkania. Dziesiątym i zarazem ostatnim punktem z tych najważniejszych jest deweloper. Sprawdź opinię o deweloperze. Dowiedz się, czy oddaje on swoje projekty terminowo, czy opinie negatywne nie przewyższają ilości opinii pozytywnych. Jak wygląda jego sytuacja finansowa i jaki jest kontakt z deweloperem, szczególnie już po zakupie mieszkania. Podsumowując, jak widzicie, zakup mieszkania na rynku pierwotnym to nie tylko cena czy metraż. To cała lista rzeczy, które trzeba przeanalizować, żeby uniknąć rozczarowania. Jeśli podejdziecie do tego świadomie, Wasza inwestycja będzie nie tylko bezpieczna, ale też zyskowna, a Wam w mieszkaniu będzie się po prostu dobrze mieszkało. Dajcie znać w komentarzach, które z tych punktów są dla Was najważniejsze, jakie macie pytania dotyczące zakupu mieszkania, chętnie na nie odpowiem. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o rynku nieruchomości.